Cześć, jestem Borys Kuźbik, jestem właścicielem restauracji Amici w Sopocie, w której właśnie się znajdujemy. Jest to restauracja z kuchnią włoską. Posiadamy całą gamę produktów włoskich, na których bazujemy. Jesteśmy restauracją rodzinną, ale jest to również dobre miejsce na spotkania biznesowe. W gastronomii warto postawić na podejście do gościa. To zawsze ma kluczowe znaczenie, ponieważ jesteśmy tutaj dla gości, a nie tylko sami dla siebie. Chciałem wprowadzić Eatzon do Amici, ponieważ e, zobaczyłem w tym szansę dla siebie jako dla gościa, czyli z drugiej strony do tego podszedłem, bo ja często jestem w biegu i jeżeli chcę coś zjeść, to chciałbym, żeby to danie już na mnie czekało, gotowe, a Eatzon daje taką możliwość. Myślę, że nie ma nad czym się zastanawiać. Ja prowadzę tą restaurację już ponad dziewięć lat, e, także mam niemałe doświadczenie i myślę, że warto dołączyć, ponieważ jest to zawsze zachęcenie gościa, aby do nas mógł przyjść i skorzystać z naszej oferty. Jest możliwość zamówienia również przez telefon, aczkolwiek tutaj nigdy nie mamy pewności, że ten gość dojedzie. Przy platformie Eatzon mamy pewność, zagwarantowane środki. Dzięki temu nie musimy się obawiać, możemy wyserwować jedzenie na daną godzinę i czekać na przyjście gości. Z miłości do jedzenia, z włoską gościnnością. Amici już teraz widzą.